W tym ćwiczeniu będziemy pracować nad pogłębieniem kifozy, wypukłości w odcinku piersiowym, zwłaszcza w przypadku pleców płaskich, w przeproście w odcinku piersiowym. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby uwypuklić ten odcinek piersiowy. Będziemy to robić w pozycji dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, siedząc, czyli stopy są ustawione w linii z kolanami, kąt prosty w kolanach, kąt prosty w biodrze. Szukamy guzów kulszowych, żeby ustawić sobie miednicę w pozycji neutralnej, czyli to są te twarde kości w naszych pośladkach. Ustawiamy sobie klatkę piersiową nad miednicą i w dole, tak? Czyli bierzemy wdech, na wydech upewniamy się, że nasze dolne żebra idą do środka i teraz wysuwamy sobie ramiona do przodu, łokcie otwieramy do boku. Łokcie nie powinny być wyżej niż obręcz barkowa, bo to będzie powodowało spięcie w odcinku szyjnym i w górnych plecach. I ustawiamy sobie też głowę, nie przesuwamy ją za daleko do tyłu, bo to będzie blokowało nam drogi oddechowe, tylko staramy się ustawić głowę w ten sposób, żeby czuć, że, się, że, że jesteśmy w stanie swobodnie oddychać. Na wdechu będziemy skupiać się na rozprężeniu klatki piersiowej w okolicach łopatki, czyli łopatek, czyli górna, górna część klatki piersiowej. Na wydechu będziemy próbować otwierać łokcie do boku i wysuwać je do przodu, tak żeby te nasze górne plecy otworzyły się, rozciągnęły jeszcze bardziej do boku i żeby łopatki były w stanie przesunąć się na zewnątrz. W przeproście kręgosłupa łopatki schodzą się do środka i spinają nam wszystkie mięśnie właśnie wzdłuż kręgosłupa, mięśnie obręczy barkowej. My chcemy rozciągnąć tą przestrzeń, chcemy otworzyć tą przestrzeń, żeby klatka piersiowa z tyłu mogła swobodnie pracować. Więc pozycja ramion w ten sposób, pokażę Wam z boku. Zaczynamy od wydechu. Klatka piersiowa wraca, przesuwa się nad, nad miednicę. Nie tracimy naszej neutralnej miednicy, tak? Uwaga na to, żeby miednica nam się tutaj nie podwinęła. Plecy lekko się zaokrąglają. Robimy wdech przez nos. I na wydechu wysuwam łokcie do przodu i na zewnątrz. I mój kolejny wdech będzie rozprężał górną część klatki piersiowej, między łopatkami.
I na wydechu próbuję wykonać ten sam ruch, ruch ramionami, tak? Czyli łokcie na zewnątrz i do przodu, tak? Nie spinamy karku, nie spinamy szyi. Staramy się trzymać tutaj obręcz barkową ustawioną swobodnie, tylko delikatnie wysuwamy i rozciągamy do boku ramiona, tak? I powinnyście czuć tutaj, jak się wszystko ładnie rozciąga, tak? Górne plecy, barki, ramiona. Wdech przez nos. Wydech do samego końca, do samego końca i kolejny wdech. Górna część klatki piersiowej i wydech. I powtarzamy to ćwiczenie sześć do ośmiu razy. Możecie sobie rozluźnić barki, rozluźnić ramiona i powtórzyć jeszcze raz. Staramy się nie zamykać klatki piersiowej. Tutaj ten ruch ramion, łokci wygląda w ten sposób, że rozszerzamy do boku i wysuwamy lekko do przodu, ale nie, nie kompensując ściskaniem tutaj z przodu klatki piersiowej, tak? Czyli mostek ma być dalej wysunięty do przodu, łokcie na zewnątrz, ramiona do przodu i powinnyście czuć między łopatkami z tyłu, że się pięknie wszystko rozciąga, tak? Ale nie powinnyście czuć ucisku z przodu.